O.
Na budę? Do budy wpuszczamy?
Nie, do budy to nie. Do budy chcę wpuścić. Dobre. Sobota, puszczamy.
Czarne.
Dwie klatki. Damy pauzę, bo wypuszczam swoje. Dobra, ładujemy. Cały lot. Poszli.
Miro!
Ganiaj! Co? <laughs> Koków!
Ty kurwa kok, ty sam jak kok jesteś.
Opie!
Już mnie podkurwił.
Dawaj, przywieź zlot tych koków, ty!
Masz, ty kurwa jednego za stodołą się boisz puścić.
<laughs>
Bo by kurwa nie wrócił. Tak, chyba że jak samochodem zawieziesz i przywieziesz.
Wiedzą, o co chodzi, co?
Na razie kręcę.
Cztery po.
Tam cztery.
Może i moje. I czarny.
Ja będę gówno nie puszczę.
Jeszcze pociągną i u mnie.
Mądry. Pa, cały lot teraz pójdzie.
Ładnie kręcą.
Zobacz kurwa, zobacz jak idą. Ty kurwa, u bólu, bo, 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 bólu, że kurwa i mało mu stodołę załadowali.
Telefon sięgnie, ale
W locie.
ładnie chodzą.
Zaraz wygodnie.
No, na razie, na razie idą niżej.
A to że niżej.
Ale chyba sporo poszło. No.
Murzynów ile twoich?
Klepuchy. Dwa panowie, żegnamy kurwa hodowców.
Na zawodników na nas.
Teraz trzeba będzie jechać odpuścić, ale gołębie jeszcze chodzą.
Ale spójrz jako furo ich wozi.
No.
Kurwa, byle
Tak, tak się, wo tak się wozi teraz elita. <laughs> I narzekają, że mało zarabiają. No nie wiem, czy będzie widać, ale teraz to zaczynają chodzić. Trzeba ich szukać na niebie. Nie te moje, bo tu parę sztuk to tylko krąży, resztę poszła w górę tu. O.
Damy pauzę. Zobaczymy, co to będzie robić. Muszę ja jeszcze zawieźć. Damy jeszcze coś chwilę. Coś tam tu krąży. Moje nie chce siąść. Parę sztuk z nimi tam, ale już się rozrywają. No. Część tam pewnie poszło i dobrze chodzą. Super gołębie, także czekamy, aż mi siądą i wiozę ja. Ale ja aż tyle nie puszczę raczej. Hej. A więc nagramy jeszcze chwilę. Mała grupka tu się kręci, ale dobrze chodzą. No. Pewnie tam ze dwa jeszcze moje jest, ale murzyny parę sztuk chodzą. Te spadochrony moje kręą, krążą. Wyszwany. Super lotniki. Zaraz zobaczymy, jak, jak będzie wracał wyszwan. Zawiozę go puścić też. No. Dobre dwadzieścia minut już chodzę, ale chyba osiemdziesiąt procent to już stada poszło. Także powinni się tam meldować ławki. Pozdrowienia dla pana Zenka. Gołaszyn, dla Darka. Tu się śmieją, ale chyba sami nie chcą puścić, nawet jednego nie puszczą. Łapać to tam chyba... Aj, to pięknie pośli. Łapać to by każdy łapał, ale zawieźć nie ma komu. Takie lotowanie jest w rolach. Daję pauzę i... No dobra. Wieziem siedem. Więcej nie mogę złapać. Gdzieś chodzę jeszcze. Ale to gołębie nie specjalnie. A jednego to nawet nie wiem, gdzie jest. Właśnie, gdzieś zaginął teraz. Jadę zatankować i puszczamy. Zobaczymy, co to zrobi. I tyle. Jasne jest. Siedem gołębi. Jasny. Budapeszt czerwony. Ten, ten. O, jeszcze coś tu mi klepie. Wszystko wygnałem, chodzi w górze. Zobaczymy, co ta siedem zrobi. Także do zobaczyska. Pauza. Panowie, nagramy kilometry. Raczej nie ma to wielkiego współczynnika, bo ja dałem tylko siedem, oni puścili pewnie z pięćdziesiąt albo więcej, ale wyzerowałem tu ten liczniczek, wiozę do Gołaszyna.
Może cztery pięć wróci, ale dobre i to będzie. Także zobaczymy, jaki będzie licznik. Myślę, że ze sześć kilometrów będzie. Także dajemy pauzę i jedziemy. Jadę krótszą drogą tutaj przez las, także będzie mniejsze, będą mniejsze kilometry na pewno. Ale zajadę jeszcze na C P N. No na razie to mam kilometr i trzysta metry. Ale to są gołębie niepuszczane. Nie mam tych gołębi co dwa lata temu. Pięknie szły, ponad czterdzieści gołębi. Rozprzedałem, poginęło. No i tak. W tym roku zaczynam dopiero z nimi trening i co zostanie, to będzie zimować. Ale muszę się wziąć za te sporty. Ich tam zacząć ostro ganiać i w ogóle. Napchałem tam kilka gołębi ładnych na wianuszku i to mi psuje robotę, ale dzisiaj ich załatwię, przerzucę do innej budy. A teki i do góry. Tam już jest młodo, młodych dużo, także okej, nie będziemy nagrywać tego, co ja mówię. Już zaraz dojedziemy, puścimy i wracamy i bierzemy się za robotę. Dobra, nagramy chwilę, żeby ktoś pomyślał, że to jest Gołaszyn bynajmniej. Nie wiem, kto tam zna tę okolicę, to będzie wiedział, że to Gołaszyn. Znaku nie nagrywałem, bo to nie ma czasu na tyle gołębi. siedem gołębi to szkoda nagrywać znak, ale e, bynajmniej jesteśmy koło sklepu w Gołaszynie. Tu jest sklep, o, nawet Gołaszyn, tabliczka by była, czy by u mnie brudne w samochodzie. Puszczamy i wracamy, szybko nie będę nagrywał, co tam wróci, co nie wróci. Myślę, że parę sztuk wróci. Kilka gołębi jak świeżych, zobaczymy, co jasny zrobi. Jeśli wróci, to fajnie, bo już mnie zaczyna wkurzać, bo się sparzył z wyszwanko i już mu się odechciało fruwać. Także tak to jest z jasnymi. No. Chyba że ktoś pędzi ostro, ja cały tydzień robię, to ich nie, nie bardzo tam szturmuję. I tyle. Zaraz nagramy jeszcze chwilę u pana hodowcy Darka i jedziemy do domu. Pauza. Jesteśmy. No. <coughs> Wypuszczamy to towarzystwo. Zobaczymy. Budapesztka nigdy nie była puszczana. Zresztą ta czerwona to świeża. O czym tu gadać? Co co to niech robią. Do domu niedaleko.
To, to sześć kilometrów to śmiech.
Puścił. Sześć?
siedem.
O kurwa.
Resztę nie złapałem. Chodzę jeszcze.
Ja, a ja złapałem, to nie twój Budapeszt?
Jaki?
Prowadzili go.
Dobra. Swojego. Damy chwilę pauzę. Tak to chodzi. Zobaczymy, co jasny zrobi, ale nie będę na- czekał, nagrywał, bo i mam drzewo do żnięcia, także pozdrawiam, film udostępniamy. Na razie, hej.